Prawdziwe zarządzanie dzieje się wtedy, kiedy pracujesz na swoim. Wiem, co mówię. Przez 13 lat pracowałam na etacie w dużej organizacji. Bardzo szybko, bo już po roku pracy weszłam na pozycję zarządcze, kierownicze, później byłam zastępcą dyrektora. Mnóstwo, wiecie, szkoleń, kursów, mentoringów, nie wiadomo czego tam jeszcze. No i trochę tego zarządzania tam było, ale tak jak teraz patrzę z perspektywy przedsiębiorcy, to to bardziej była zabawa w zarządzanie. I tak, sorry, ale jeśli jesteś na etacie, jeśli pracujesz w korporacji, to czasem w to zarządzanie bardziej się bawisz, w ten leadership, w to przywództwo. Dlaczego? No to będą mocne słowa, dlatego, że to nie jest twoje. W momencie, kiedy wszystko potrzebujesz zrobić tymi rękami, wtedy dzieje się prawdziwe zarządzanie, wtedy jesteś działem promocji, marketingu, strategii, finansów, windykacji i wtedy dzieje się prawdziwe zarządzanie i to jest ekstra. To jest ekstra, jestem bardzo wdzięczna za tą szkołę życia, że bardzo dużo się nauczyłam, ale teraz wiem, jak to naprawdę powinno wyglądać. Kiedy my teoretyzujemy o zarządzaniu zespołem, a kiedy naprawdę mamy zespół, z którym potrzebujemy zrobić dużo, dużo dobrych rzeczy. No, ciekawa obserwacja i network marketing jest taką szkołą życia, do której Cię serdecznie zapraszam.